Bardzo mocno najeżdża na mnie, a tak naprawdę robi te same rzeczy, o które ma problem. Ja tutaj przygotowałam się na takie sytuacje, ponieważ na face to face Liza potrafiła mi wypomnieć, że no nie jestem taka girl power, a oprócz tego, że dziewczyna, która tam robiła TikToka, wcale nie miała nic na twarzy, więc może byśmy zobaczyli shota, który się nazywa Łysa Kłamczucha.
103 koła widzów, to mało chyba, nie? Czy dużo?
Zobaczmy szota Łysa Kłamczucha.
Ja pierdolę.
Właśnie ona powiedziała, że to nie był filtr i tak naprawdę wygląda jej twarz i jest jej mega przykro.
Reżyserka mówi mi, że...
Przecież tu nic nie widać.
No więc chciałam zapytać, jak to jest, Liza? Czy faktycznie ta dziewczyna nie miała żadnego filtra na twarzy, czy może po prostu kłamiesz?
<laughs>
No, możesz się nauczyć rosyjskiego i obejrzeć ten filmik, który ona mi wysłała. Ja tłumaczyłam słowo w słowo i tam było powiedziane, że tak wygląda jej twarz.
Obejrzałam.
Ja po prostu przetłumaczyła jej słowa.
To na kolejny raz zweryfikuj swoje informacje i przestań kłamać.
Ale to nie było kłamstwo, to było tłumaczenie.
A tu jest spina o to, czy ktoś miał
To, że ty nie znasz
Tak, to było kłamstwo.
makijaż, czy nie.
innych języków, to jest twój problem.
<laughs>
Znam 3 języki, więc nie ma tutaj żadnego w ogóle argumentu z twojej strony.
Ja pierdolę kobiety.
No dobra, ale i tak
Czyli miała na sobie ten filtr, czy nie?
mi powiedziała, że nie.
Czyli miała, czy nie?
<laughs>
Mi powiedziała, że nie.
No okej.
Ja tego nie sprawdzałam. Ja na tym filmiku, który był nagrany, nie było tego filtru.
W takim razie widzimy, że gadasz głupoty i że po prostu nie masz racji.
I ja się zapytałam, jak ona z tym czuje. Ona mi powiedziała, że naprawdę mam...
Tak, to już słyszeliśmy.
No ona w tym filmie powiedziała, że naprawdę ma takie pryście. I tak uważam, Navcia, że chujowy żart jest chujowym żartem. I tak oczywiście możesz mnie zarzucić za ten nos, ale ja przyznaję, że zjebałam, ale przy tym wszystkim
Chujowy żart.
Ale ja też przyznałam i wstawiłam TikToka wyjaśniającego to.
nie wyśmiałam tej dziewczyny, nie sklepałam TikToka ze streama i nie porównywałam ją do siebie i nie powiedziałam, że no wyglądam trochę lepiej, wyobraźcie sobie obudzić się obok takiej.
No.
Ty nigdy nie zrobiłaś jakiegoś swojego projektu, nigdy nie stworzyłaś coś swojego ciekawego, a
Jak to nie zrobiłam swojego projektu?
A tak ciekawości, jaki projekt stworzyła ta Lizi poza tym, że z Franiem się spotykała na jego live'ach? Tak ciekawość.
po prostu siedzisz w domu przed komputerem.
A jaki ty projekt zrobiłaś, powiedz mi, Liza?
No stara, ja teraz wypuszczam swoją markę odzieżową, zrobiłam swoje 3 piosenki, mega fajne.
Wow. Mhm.
Ja się rozwijam w różnych
<laughs>
A to z tym, że nęcisz dupą ludzi, tak?
kierunkach, a ty tak samo co rok temu, czy 10 lat temu siedzisz przed komputerem i obgadujesz ludzi, oceniasz ludzi.
To jest ta piosenka.
To jest najgorsze.
Piosenki.
Czyli ty, Liza, nie... Tak?
Ja?
Co?
No, nie wiem.
To ja wiem.
<laughs> Ciebie...
To puśćmy shota w takim razie lepsza koleżanka.
Dobra.
Zobaczymy, czy ty faktycznie nie oceniasz ludzi.
Koleżanki się dzielą na dwa typy.
Ale nie miałam tu na myśli, że ona gorzej wygląda.
Koleżanki dzielą się na dwa typy, Liza.
A, nie chodziło o wygląd! A o co chodziło w takim razie? O to, że się na biało ubrała, czy co? Bo nie rozumiem.
Co?
Ty jesteś tą piękną, a twoja koleżanka, dlatego że nie była zajebiście ubrana, ty to powiedziałaś.
A ja to powiedziałam? Skąd ty masz taki wniosek? Nie, nie powiedziałam.
Ty to powiedziałaś.
Koleżanki dzielą się na dwa typy.
Koleżanki dzielą się na dwa typy. Dobra, zamknij się, czy możemy puścić tego shota jeszcze raz?
Jedna jest wystrojona jak na imprezę, a druga zamknij mordę i nie ściekaj, jebany jamnik.
Dziewczyny, dziewczyny, prosiłbym...
Ja mówię.
Przepraszam, Liza, przepraszam.
Jak będziemy mówić wszyscy naraz, to będzie nas lepiej słychać podobno.
Nie. Tak, właśnie prosiłbym, żebyście mówiły po kolei, bo ciężko jest zrozumieć.
To znaczy, ja bym tylko chciała, żebyście może jeszcze raz puścili tego shota i żeby było na...
Koleżanki się dzielą na dwa typy.
Nie powiedziałaś? Ty masz shota przed sobą, dziewczyno, a i tak kłamiesz.
Ja miałam na myśli, że ja jestem ubrana
Natsu.
Aha, czyli ty masz problem do mnie, że ja mam coś innego na myśli, ale ty nie masz problemu z tym, że ty coś gadasz.
i wyszykowana, a ona jest ubrana normalnie i zwykłe. Ja nie powiedziałam, że ona wygląda gorzej ode mnie. Po prostu koleżanki się dzielą na dwa typy. Ja też czasami mogę wyglądać jak ostatni menel i
Tak, dobrze.
Liza, a nie uważasz, że każdy, kto to obejrzał, mógł sobie pomyśleć, tak jak powiedziała Navcia jednak, że to
to jest normalne.
Jezu!
jednak chodziło o to, bo ty byłaś, wiesz, tam ładnie ubrana, z figurą, a twoja druga koleżanka no wyglądała ciut gorzej od ciebie. Nie pomyślałaś, że mogę się...
<laughs> Jezu, jaka ta poprawność polityczna jest pojebana. Patrzcie, jak on musi się męczyć, żeby w ogóle powiedzieć o to, że ona ma dobrą sylwetkę, a tamta jest otyła, nie? Wiesz, powiedzenie faktu. Patrzcie, z jaką trudnością przychodzi teraz w mediach mówienie o faktach. Nie możesz powiedzieć, że kobieta otyła jest otyła, tylko musisz to ubierać w jakieś inne słowa. Co jest złego powiedzenie, że ktoś jest otyły? To jak ja pójdę kurwa do lekarza i lekarz powie mi, panie Rafale, niestety nadwaga, to mam go kurwa pozwać za to, że mnie od grubasów zwyzywał do kurwy nędzy? Też otyłość czy nadwaga to jest normalne sformułowanie, które występuje w słowniku. Nie jest ono negatywnie nacechowane.
To, że ty możesz siebie poniżać i robisz to tylko i wyłącznie dlatego, żeby twoje przydupasy ci klaskali, to
To jest żart. Jeżeli ty próbujesz rozmawiać ze mną w takim stylu, to nie będziemy w
Ja
jest
takim stylu
pierdolę.
twój
rozmawiać.
Dziewczyny, dziewczyny,
problem.
Liza, przerwałaś mi.
poczekajcie, poczekajcie. Teraz dajmy może odpowiedzieć Lizie, a później Navcia
Jezu.
Tylko że ja nie dokończyłam, ona mi przerwała.
odpowiesz ty, dobrze? To niech ona tylko dokończy i zaraz damy głos tobie, bo już były dwa szoty od ciebie, teraz czas dla Lizy.
Tłumacząc się, że moi widzowie na Twitchu to zrozumieją. Tak, zrozumieją, bo tam jest jedna z najbardziej toksycznych społeczności i tam takie żarty są normalne, ale w normalnym świecie to nie jest normalne.
Dlatego ty w normalnym świecie na swojego Instagrama wstawiasz shoty, w sensie wstawiasz Insta Stories o tym, że ty wyglądasz zajebiście, a twoja koleżanka chujowo, więc
<laughs> Chłop tam ciśnie, kurwa. <laughs>
Stara, w ogóle nie miałam na myśli.
koleżanki dzielą się na dwa typy ludzi.
Nie.
Nie no, Navcia przesadziła, człowieku, teraz naprawdę. Nie można sobie z nikogo żartować, widzowie. <laughs> Nie, to zabawne było.
Ostatnio też pisałeś, że mogłabyś mi najebać za garażami, tylko się policji boisz. To może teraz spróbujesz, co?
Tak. No.
<laughs>
Ja będę spokojna. Ja jej nie dotknę.
Nie wierzę.
Tą napierdalam.
A ciebie
Biała pizdo, bać się też nie będę.
O, widzę tutaj rasistowskie zapędy. Biała...
O, ale to jest takie niesprawiedliwe. Kurwa, patrzcie, jakie to jest pojebane. Określenie biała pizdo nie spotkasz się z żadną krytyką. Ale gdyby kolory podmienić, to byłaby jazda. I zaraz ktoś mi wyleci, kurwa, z historią. No bo osoby czarnoskóre to były prześladowane. Gdzie, kurwa, w Polsce? Słyszałeś kiedyś o niewolnictwie, kurwa, w Polsce? Ja nie, ale być może moja nauczycielka od historii była kiepsko doinformowana. Powiedział, że Adam Security jest na ochronie podobno. Nie wiem, czy to prawda, ale jeżeli to prawda, to podejrzewam, że Adam Security wtedy wyjdzie z ochrony i powie, że się bije. Że to jest ustawka. Że jest zawodnikiem nowym zakontraktowanym. Tak zgaduję.
Osobę, która podmieniła jednego z naszych ochroniarzy, a jest to Adam Security.
Jutro.
Adam Security!
Mówiłem? Mówiłem? To było oczywiste.
A przeciwnikiem Adama będzie osoba, która wystąpiła na pierwszej gali, czyli można powiedzieć, że tutaj mamy trochę taki do tej nazwy Fame Reborn.
To jest TikToker. strollowany może,
Legenda.
Według Wojtka legenda, to Wojtku może ty Zapowiedz tego zawodnika.
Albo guzik, albo guzik.
Słuchajcie, to jest wyjątkowy uczestnik pierwszej edycji Fame'u.
Guzik!
Który stoczył walkę wieczoru przeciwko Boxdelowi.
A, guzik!
Zapraszamy Damianie z mikrofonu.
Jakub Guzik Szymański!
Macie wielkie brawa!
<laughs> Wydaje mi się, że guzik jest jeszcze większy niż był kiedyś.
Historia zatoczyła koło.
No tak.
Pierwsza gala byłeś, teraz jest Fame Reborn, wracasz. Twój powrót już chyba zaczął się ciut wcześniej, ponieważ kiedy nagrywaliście Spontan, z tego co kojarzę, tak?
Rok temu, dokładnie. To było we wrześniu, o ile się nie mylę. Rok temu we wrześniu podpisaliśmy kontrakt, no i dzisiaj jest to okazanie tej właśnie walki. Także.
Zaczynasz grę, z tego co widzę.
A tak, oczywiście, że tak. Mam nadzieję, że wy też zagracie.
Właśnie, Adam, czy ty w ogóle cokolwiek trenowałeś, jeśli chodzi o sporty walki?
Nem, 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 én testépítés hobbi szinten.
Nie. Ja tylko zajmuję się pracą na siłowni jako hobby.
Jaki ma głos dziwny!
Ja mam często coś takiego, że jak widzowie mnie widzą, to mówią do mnie, że w internecie...
<laughs> Jak to memicznie wyszło.
Jedną rzecz, że ludzie się nie śmieją z głosu Adama czy coś, tylko z tego, że po prostu pod głos mężczyzny mówi kobieta.
Adam,
Dzięki za wyjaśnienie.
Ty byłeś bardzo dużo popularny w naszym kraju. Twoje TikToki mają milionowe zasięgi.
No i git.
Kiedy ty się kapnąłeś, że masz tak wielką publiczność w naszym kraju?
Hát egy hónapja
Wydaje mi się, że miesiąc temu się dowiedziałem.
Miesiąc temu? Dopiero?
Hát körülbelül.
Mniej więcej.
Adam, moje podstawowe pytanie, czy wyjdziesz do utworu Szybkie Szoty?
Igen, igen.
Tak, jak najbardziej.
Publiczność jest twoja, słuchaj. Uwielbiają cię w naszym kraju.
Może jeszcze ostatnie pytanie sądzisz o naszym narodzie, bo właśnie tutaj głównie pochodzi twoja publika, którą zdobyłeś na TikToku.
<laughs>
Że wiesz, Polak z węglem, dobrzy kumple.
Nic. Ja pierdolę. Co tu się odstawia? Wyobraźcie sobie, jaki ten Adam ma dysonans, kurwa. Przyjeżdża do Polski, odpowiada dwoma słowami na zadawane pytania, a wszyscy mu brawa biją. Chłopiec w szoku tam jak chuj.
Jakoś naprostować?
No, chciałam by dodać, że tak ogólnie biała i czarna to są rasy. I nie ma nic obraźliwego w tym, że powiedziałam na nią biała.
Ale pierdolisz.
I tak, Navcia, jesteś białą i jesteś pizdą. Tyle.
Czekaj, czekaj. Najpierw ją przeprosiła, powiedziała, że tak już nie będzie robić, a teraz stwierdziła, że w sumie to jest białą pizdą. <laughs> Piękne są te dyskusje na konferencjach.
A ja uważam, że jeżeli się coś takiego powiedziała, to o wiele większy ostracyzm by był w stronę, ponieważ ja nie będę wobec ciebie przejawiać żadnych zachowań rasistowskich, ale ty wobec mnie je pokazałaś.
No tak, bo już nie siedzisz przed swoim komputerem i nie jesteś taka pewna siebie.
Mam nadzieję tylko, że
Już nie siedzisz sama w pokoju i nie gadasz do widzów.
To ty zostałaś rozjebana tutaj, nie ja.
Tak.
A poza tym mam nadzieję...
Czy ja zostałam rozjebana? W ogóle tak się nie czuję. To ty będziesz rozjebana i rozjechana w oktagonie.
Okej.
Tak, Navcia, tak. I możesz nie ściekać, że no to ty wzięłaś debiutantkę, to ty wzięłaś debiutantkę.
Ogólnie jestem bardzo...
Ja jak walczyłam z Dominiką, ona miała 3 walki i ja się nie bałam z nią bić i pokazałam się bardzo dobrze.
Taka prawda. A ja się boję?
No to ty też możesz dobrze się pokazać i nie trzeba mnie cisnąć, że wzięłam sobie za rywalkę.
Ale o co ci chodzi, dziewczyno?
No ci mówię, że...
O co ci chodzi?
No mówię ci, że nie musisz ściekać,
Ja jestem...
<laughs>
że ja jestem taka cwana i wzięłam sobie debiutantkę.
Dobra, ogólnie ja jestem bardzo ciekawa, czy po prostu federacja też wyciągnie jakieś wnioski wobec Lizy, jakieś... No nie wiem. Jestem bardzo ciekawa ogólnie, jak ludzie do tego podchodzą, że Liza...
Przestań, kurwa, już manipulować i zamknij ryj. Wszyscy wiedzą, że ty jesteś dobrze wyściekana, bo siedzisz po 5, 10, 12 godzin.
Ty jesteś po prostu przygłupia i nie rozumiesz tego.
To ty jesteś głupia.
No dobra, no dobra.
Wojtku, czy mogę ci zadać pytanie, bo słuchasz wszystkiego tutaj, więc chciałbym poznać twoje zdanie jako włodarza. Czy to, co powiedziała Liza w stronę Navci, było według ciebie rasistowskie i federacja wyciągnie jakieś konsekwencje?
To ja powiem swoje zdanie. Ja uważam, że jak powiesz komuś, że jest czarny, to nie jesteś rasistą. Jak powiesz komuś, że jest biały, też nie jesteś rasistą, ale ten świat każe ci twierdzić, że tak jest. Jak teraz ktoś napadnie na przykład na sklep, to opisując w jaki sposób wygląda, najlepiej żebyś nie mówił, ile waży, bo to może tego agresora obrazić, jaki ma kolor skóry, bo też możecie za rasistę uznać. Po prostu trzeba powiedzieć człowiek. Płci też podawać nie można, bo może jest gender fluid, kurwa, albo jakieś inne.
Chuj wie.
Konsekwencje?
Ja uważam, że... Nie... Słuchasz mnie, prawda?
Trochę bliżej mikrofon, wydaje mi się, wiesz?
No właśnie wyłączę.
Chyba czekam na odpowiedź w słuchawce.
O, już dobrze. Uważam, że nie powinniśmy zarówno w tę stronę, ani w tę poruszać takich tematów.
Tak.
Uważam, że...
Ale te tematy zostały już poruszone. Można po prostu było mnie wyzwać od pizdy, a nie od białej pizdy.
Znaczy, uważam, że zarówno w tę stronę, jak i w tę stronę jest to rasistowskie i nie powinno to w ogóle tutaj się pojawić.
<laughs>
Okej, dziękuję. Chciałbym przejść...
To nie był rasistowski tekst. Jakby ja powiedziałam, że ona jest...
Znaczy, według mnie jednak trochę było.
Jakby ja powiedziałam, że ona jest białaska, czy jak nie można to słowo mówić tutaj, to jest rasistowskie.
Wojtek powiedział, że z jego perspektywy trochę było.
No stara, no to naucz się biologii, jest biała i czarna rasa, to są normalne określenia ludzi.
A ty się naucz, nie wiem, kurwa, trochę...
I to, że ja nazwałam cię białą pizdą, no białą to jesteś, a pizdą...
Ale, bo ty...
Dobrze, Liza, to ja mam do ciebie takie pytanie. Gdyby ona powiedziała to w drugą stronę, czy ty byś się poczuła urażona? I jak myślisz, jakby zareagował internet na coś takiego?
Ja powiem tak, że ja nie jestem tą czarnoskórą osobą, która przeżyła taką mega rasistowską historię w swoim życiu.
Tak? A kto płakał na face to face i mówił, że dzieci nie chcą z tobą chodzić za rękę w podstawówce?
Nie, no powiem ci tak, że ja jestem wychowana w europejskiej mentalności i ja miałam w nastolatkowym wieku ksywkę N-worda i to mi nie przeszkadzało.
Aha.
Aha. No kiedy ja byłam małym dzieckiem, to tak.
Ale teraz jesteś na konferencji i musisz przejawiać inne zachowania niż takie, w których byłaś wychowywana.
Kiedy byłam małym dzieckiem, to tak, to mi to przeszkadzało, ale później jak dojrzałam, to nie miała do mnie żadnego problemu.
Lizi, ty teraz jakby pokazujesz, że dajesz przyzwolenie na takie coś, co jest w ogóle...
Ja pierdolę, ja pierdolę, kurwa, nie wierzę. W swoim MMA zrobił się jakiś kącik rozmowy o rasizmie i o moralności. <laughs> Piękne, idziemy w pięknym kierunku, w końcu coś nowego.
A mianowicie do Maślany i do Grega. Chłopaki, spore zmiany,
Zjebali to zestawienie, mam ambiwalentne podejście, z jednej strony poddymy super, że dali Polaka z Natanem, z drugiej strony moim zdaniem trochę zmarnowany potencjał i Natan z Polakiem mógł bić się w przyszłości, na przykład na kolejnej gali, no bo po prostu przez to zestawienie Greg Maślana w ogóle nie grzeje, tak zero, nie?
jeśli chodzi o
Ale sam Natan Polak może być ciekawy dla widza bardzo.
wasze walki.
No nie wiem.
Adrian, który miał pierwotnie zawalczyć z Gregiem, zawalczy z Natanem Marconiem, czyli twoim poprzednim przeciwnikiem.
Tak, zgadza się.
Słyszałem, że udało się wam dogadać walkę między sobą, jednak były spora kłótnia, jeśli chodzi o wagę.
Nie było kłótni o wagę. Po prostu nie chciał przyjąć walki w MMA i powiedziałem, że może jak wyjdę w 7-7, czyli tak jak miałem z Adrianem wyjść, a on ma wagę open, a na co dzień waży chyba 94 czy 95, to wtedy się zgodził, nie?
Nie, nie było kłótni o wagę.
Więc to nie była kłótnia, tylko po prostu padła moja propozycja, że czy jak wyjdę w 7-7, a ty masz open, to wtedy wychodzimy.
Dobrze.
No i się na to zgodził i tyle.
Czyli między wami będzie...
Tak, to była ostateczność już, ale chciałbym zaznaczyć, że MMA jako formuła była naciskana na mnie i po prostu tak samo waga.
Mi tak szczerze obu jest trochę szkoda, bo jeden z nich przygotowywał się pod kickboxing, czyli pewnie z MMA nic nie potrafi, a drugi podobno bazuje na parterze, więc będzie miał ciężej w parterze obalać przede wszystkim w zapasach zawodnika, który będzie od niego cięższy. Więc mi najbardziej tutaj szkoda zawodników, już abstrahując od tego, że federacja dla siebie marketingowo taki ruch podjęła, to zawodników szkoda, bo obaj są trochę pokrzywdzeni w tej sytuacji, a nie mieli wyboru, stanęli pod ścianą na zasadzie słuchaj, albo się bijesz, albo twoje przygotowania możesz sobie w dupę wsadzić, nie?
Pierwszy raz tutaj i gość mi mówi, że wychodzi ze mną, ale tylko w K1, waży 15 kilo więcej. O chuj tu chodzi, mówię, ty stary. Jak chcesz, możemy zrobić w tym K1, to tak powiem ci jak Zadora, to dawaj do 7,7 schodź, kurwa, w tydzień. Byku, ważysz 15 kilo.
Wydaje mi się tak zupełnie szczerze, jakby to tak sobie przeanalizować, to ani ten Grek nie ma prawa mieć pretensji do Maślany, ani Maślana nie ma mieć prawa pretensji do Greka, bo obaj zostali postawieni w mega chujowej sytuacji. Jeżeli chłopaki mogą kogoś obwiniać, to federacja, że na taki ruch się zdecydowała, no bo ten Maślana też nie może bić się w MMA, jak nigdy się w tym MMA nie bił, no a ten Grek też wiadomo, że nie chce bić się w K1 z dużo cięższym gościem. Oni... Ciężko jest im obu się dogadać tak szczerze. To ciężko, ciężko po prostu tutaj winowajcę znaleźć między chłopakami.
Natomiast chodzi o to, że może nie przytaczała nazwisk, tylko powiedziała po prostu, o co chodziło, jak to wyglądało. Czy to było jakieś, wiesz, rzucanie kamieniami,
Tak, dokładnie o to mi chodziło.
Dobrze, w takim razie ja na ten moment mogę obiecać, że po tej konferencji, nie wiem, czy tutaj do ciebie, czy do ciebie, Wojtek, mogę przesłać wszystkie screeny i wy możecie zamazać wszystkie dane i po prostu udostępnić to u
czy było wyzywanie.
Ale nie możesz po prostu swoimi słowami opowiedzieć, żeby od razu...
siebie.
Proszę cię teraz, przytocz tą historię, żebym mogła od razu się odnieść, żebym mogła przedstawić sytuację z mojej
Bo to były wyzwiska, to było jakieś popychanie.
To było znęcanie się psychiczne przy każdej lepszej okazji tak naprawdę w szkole.
strony.
Po prostu cały czas przytykałaś słownie. Nie mówię tutaj o jakichś fizycznych kwestiach. Tutaj tylko po prostu słownie atakowałaś gorsze osoby.
Powiedz mi może,
Czy to biedniejsze, czy po prostu no, gorzej postawione osoby od ciebie.
w jaki sposób?
Żeby swoje ego podwyższyć.
W jaki
Kurde, powiem wam, że generalnie to nie wiem, czy posiłkowałbym się zachowaniami ze szkoły, żeby potem komuś to wyciągać po latach, bo wydaje mi się, że dziecko w szkole podstawowej, a osoba dorosła to już są troszeczkę dwie inne osoby i dzieci w szkole podstawowej nie do końca mają świadomość tego, co na przykład robią czy mówią, więc jest to dla mnie trochę dziwne.
sposób? Ja nie muszę podwyższać swojego ego. Powiedz mi, w jaki sposób to robiłam, że jak je nazywałam? Przytocz, bo naprawdę nie wiem, o
<laughs> Chłop
Dobrze,
co ci chodzi.
napisał, aha, to na mnie też są brudy.
ja tutaj wszystkie screeny wstawię do internetu. Teraz nie będę nic przytaczać.
Powiem ci, że bardzo ciężko jest mi się odnieść do jakichś spraw sprzed 11 lat i uważam, że jest to w ogóle mega słabe, że wyciąga się jakieś brudy z w ogóle podstawówki. Może jeszcze, ale posłuchaj, do mnie też
Ale te brudy same do mnie przyszły. Nie chciałam
<laughs>
pisało dużo osób z twojego otoczenia.
nawet szukać.
Ej, dobra, ja wam powiem tak, naprawdę, uważam, że fame nie powinien polegać na tym, że próbujemy na siłę komuś jakieś brudy z przeszłości wyjąć, bo teraz pytanie brzmi, sprzed ilu lat możemy brudy wyjmować? Możemy wyjąć brudy sprzed 2 lat, 3, 4, 5 czy 20? Jeżeli ja na przykład, mając lat 13, Miałem jakąś chorobę, kurwa, złapałem i się zesrałem w busie, to też powiesz, że się w busie zesrałem i że każdemu śmierdziało i przeze mnie miał zjebaną podróż. No, wydaje mi się, że to już jest takie na siłę naciągane, kurwa, takie a znajdźmy coś na kogoś, a pokażmy, jakim jest człowiekiem. Nie wiem, dla mnie to jest dziwne. <laughs> Ja pierdolę. Dobra, fajnie dziewczyny, fajne dymy. Mega. Ta w nosek, ta z liścia. Trzeba być wyrazistym, nie? Nie mogą o nas zapomnieć. Jest jeszcze jeden klaps.
Kurwa sztuczki! W oktagonie pokażesz, co potrafisz.
Dobrze, moi drodzy, jeśli chodzi o ten panel, to byłoby na tyle.